Hej siemanko, z tej strony Smokeł i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale, a dzisiaj, moi drodzy, znowu gramy w osu. Na początku chciałam powiedzieć, że niestety dźwięk z tej kamery się nie nagrał, dlatego będziecie mieli tylko obraz, na dźwięk będę najwyżej podkładać. Naprawdę nie spodziewałam się, że poprzedni film aż tak wam się spodoba, dlatego teraz macie ten odcinek z osu, a nie za dwa miesiące, jak w sumie planowałam. Co jeszcze chciałam powiedzieć, to chciałam wyjaśnić, dlaczego obraz gry będzie nagrywany aparatem, a nie O B S-em czy jakimś innym programem. No, wyjaśnienie jest bardzo proste. Nie mam aż tak mocnego kompa, żeby nagrywać grę, grać w nią i jeszcze nie mieć spadków F P S-ów. To ja was teraz zapraszam na taki gameplay, no więc słyszymy się, widzimy się potem. Welcome to us. Jest, mamy to! Woohoo! Got it! Oh! Wow!
Twelve seconds later.
Ajajajajaj!
The Big Black. Go.
Who's afraid of the big black?
Żyję! Żyję jeszcze! Tak! Big Black! Porobiony! Woo!
No i tak, moi drodzy, ja wam bardzo dziękuję za ten odcinek. Super się grało i wreszcie udało mi się przejść na mapy pięciogwiazdkowe. Co chyba zresztą było widać, że trochę lamiłam. Prawdopodobnie nie jest to ostatni odcinek z osu, więc nie żegnamy się z tą gierką, ale zróbmy sobie trochę przerwy. Jedno dosłownie szybciutkie ogłoszenie, w przyszłym tygodniu filmu nie będzie. Dlaczego filmu nie będzie, dowiecie się za dwa albo trzy tygodnie. Powiem tylko, trzymajcie kciuki. Do następnego, trzymajcie się, hej!